Witam, że jest jasno znowu w tym domu, jak ja nie lubię jasności. Dobra, chodź, pokażesz się, pokażesz swój fit. Patrzcie, jak on ładnie wygląda wreszcie. Patrzcie, jak on ładnie wreszcie wygląda, normalny fit. Normalnie, nie? Wreszcie. Nie jakieś...
Jak za karę, jak mama mówi tak, pokaż tacie co kupiłeś, pokaż co kupiliśmy.
Ładnie. W ogóle byłam u sąsiadki, bo myślałam, że nas okradli. Okazało się, że ubrania, które myślałam, że ukradli, byli w jednej paczce.
A ci sąsiedzi to w ogóle mają...
Ej, ale taka ładna sąsiadka była, jak u niej byłam przed chwilą.
Ci sąsiedzi to w ogóle mają tutaj przy...
Ładna była.
troszkę. Szczerze.
Nie.
Opinia?
Nie, ona nigdy nie miała, bo to...
Bo nas bo do, do, do nas przychodzi, nas do nich. Pa, wszędzie w gaciach.
Tato, oszalałeś? No tato! Pozrił. Jezus Maria. Będzie na TikToka. Ej, w wodzie mocny gaz. Żywiec zdrój. Był włos.
Reverse tata.
<laughs> No tato, oszalałeś?
Tata, tata wniósł deskę.
Tato!
Tata wniósł deskę.
Jezu, historia zaczęła koło. A ty jesteś takim tatą trochę, bo jesteś daddy. Boże, to był cringe. Kupiłam mu też baggy jeans.
Ja się nie czuję w ogóle w takich.
Ale dobrze wyglądasz! No, napisał bezpłodność, że te niezłe, on się zna. O, Hyperowski też napisał, że no kurwa w końcu. Widzisz, ja cię dobrze ubieram.
Zgaś kamerę na chwilę, muszę coś zgasić, muszę zgasić.
Nie, nie będziesz mi macał.
Nie macać będę!
Będziesz mi macał.
Nie będę macał.
Będziesz mi macał.
Ja p***. Nie wierzyli we mnie goście.
Ale naprawdę piszą, że serio wyglądasz dobrze.
Dzisiaj mi mija czwarty rok w grze, a wciąż jest dobrze. Frajerzy mieli problem, problem, jak przerosłem.
Jezu, wiesz co? Ułożyłam sobie włosy tak, żeby nie było widać, że mam tłuste. Zdjąłeś mi słuchawki i teraz znowu widać, że mam tłuste. Teraz znowu muszę układać.
My się nie myjemy tutaj w domu, nie myjemy się kurwa. Tu, tu kurwa, bagno.
Teraz znowu muszę układać tak, żeby nie było widać, że mam tłuste włosy.
Tu kurwa bagno. Kameruj to kurwa. Tu kurwa bagno, bagno.
Nie, o nie, nie, nie.
Tu się babom cipy okres, okresy leją.
Proszę, nie, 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 nie.
<laughs> Kurwa, ruchamy się, bagno.
Teraz ta kamerka już nigdy nie będzie w tej samej pozycji, wiesz? Oczywiście będzie Valo, bo dzisiaj y, będzie tryhard Valo, bo byłam na paznokcie, zrobiłam lesbijskie paznokcie. Już nie, już nie mam y, długich paznokci.
Lesbijskie paznokcie. Klasik, zrobiłam lesbijskie paznokcie.
Świecą się i w ogóle. Takie. Czemu sobie sama nie zrobić pazów? Bo to jest trudne, to, jest, to, to nie jest takie łatwe wszystko. To nie jest takie łatwe. Trzeba mieć poczucie estetyki i poczucie yy, precyzji. Co to jest?
Zwariowana noc, wojownika moc, kota wreszcie ją.
<laughs> Jest.
Gdy anioły śpią.
I co, ma koszulę, znaczy bluzę z Hogwartu prawdziwego? Fajny streamer, fajny, fajny streamer. Czy Rybson wylizał stópeczki królowa dziś, w, dziś w nocy? Yy, nie. Akurat dzisiaj nie. Wygląda jak Sybilia Trel... Co? Nie doszłam do tego momentu, Dewo. Ale dzisiaj właśnie, a propos tego, jak wyglądam. Ktoś wysłał tego, ti- tego TikToka, ktoś mi wysłał, powiedział, że tak, tak wyglądam. Myślałam, że to jestem ja z krystalkiem. To ja wyglądam jeden do jeden, jak to. Ja nie wiem. Czy ja po prostu wyglądam jak patuska. Rozumiem. Ej, muszę zgasić światło. Nie wiem, a Jezu, jak ty tutaj bałagan zrobiłeś.
No dobrze, to gonna take my girlfriend.
Rozpala się światło, przestawiłeś mi kamerę.
And she's the only one I got.
Wypadałoby posprzątać. W ogóle ym, stwierdziłam, że będę nosić okulary, bo już soczewki mi się znudziły i bolą mnie oczy.
Gdybym ja tak powiedział, to by było, kurwa.
Bardzo. Yy, I wczoraj byłam w sklepie, zobaczyłam takie fajne okulary, takie czarne, małe okulary. I stwierdziłam, że będzie idealne, idealne, idealne będą. I je zakupię i będę w nich streamować. Przepraszam, ktoś mi napisał, że mnie podpierdolił do y, Konopa za reklamowanie K-dropa. Chuj w dupę, konfidencie! Pokaż jakie. Nie pamiętam, jaka to była marka nawet, ale pokaż, jak przyjdą. Będziesz wyglądać jak ta typiara z Bojacka. Ale to nie aż takie te okulary. Dobra, poczekaj. Poczekaj. Zaraz wam pokażę. <laughs> Fendi okulary, Jezu, może będą. Coś takiego chyba to było. Takie zwykłe po prostu. Tylko one tyle nie kosztowały. Moje kosztowały sześćset, nie dziewięćset. No takie nerdowe, no. Ale babeczka, która mi próbowała je wcisnąć, miała takie ogromne, takie na całą twarz okulary. I jak ja powiedziałam, że mi się te podobają, to ona powiedziała, o, chyba małe już wchodzą do mody. Tak jakby miała do mnie pretensje. Ładny mam głos, Boże święty, pierwszy raz ktoś mnie tak komplementuje, że mam ładny głos. Każdy mówi zawsze, że wkurzający i zaciągam jak Ukrainka. Boże, to jest miłe, to jest miłe. <laughs> Dziękuję. Dobra, a propos TikToków. A propos TikToków. Yy, to na tym skończyliśmy chyba.
Okay, so like,
I know, right?
Hello.
literally? Oh, hi, hi.
Hi, how how do I get V I P in this game?
Hi. Um. Oh, um, basically you just have to go to the... <laughs> Yeah?
Oh.
Are you kidding me, senpai?
Ej, ciekawe, czy ktoś do tego wali konia. Nie, w sumie nie jest ciekawe. Dobra, ja mam też normalne TikToki, ja mam też normalne TikToki. Jezu, przypomniało mi się coś. Wczoraj Arula wysłał mi jakiegoś tweeta, gdzie laska grała w Lola i za każdym razem, gdy jej A D carry zabijał, miała takie d***o tutaj, robiła loda temu d***o i ja się troszeczkę zdziwiłam. Było u Rybsona? Jezus Maria. Nie, Dewo, nie. Nie zrobię.
Not this girl, not this girl. Not this girl, not this girl. Bro, she's fast! She's fast! Oh wait, that's our teammate. I'm stupid. Oh my god, I'm stupid. <laughs> Come here, Moo Moo.
Jezu, ja nie pamiętam swoich początków grania w Lola.
Not like this. I actually didn't mean it like that.
Ja chyba też tak miałam. Chyba też tak robiłam. Albo może nadal tak robię.
Oh! I didn't mean it like that. Oh no. Oh, we can end. We can end. Watch this.
Jezus. To tak na pewno robię akurat.
Guys, you guys like that?
Nie, to tak, tak na pewno robię.
Oh wait, everybody died. Oh shit. Oh shit, I'm gonna die. Oh.
W ogóle wbiłam platynę w LoLu. Tu chodzi o seks, tak? Tu chodzi o jebanie. Tu chyba chodziło o seks. Ewentualnie o hydraulikę. Ewentualnie. Jezu, to Vegeta robi place'y. A nie.
Jak? Jak on zniknął? Nie było go!
<laughs> Jezus Maria.
Jak to możliwe, że go nie było w krzaku?
Jezu, Luki ma tyle klonów. Ja pamiętam, jak była ta... I był jeszcze jeden taki jego klon, co przebierał się w fury ubranka.
Mamy budki na dupki.
Albo Luki to wszystko robi. Luki się przebiera za furasów, Luki, Luki dorabia na imprezach.
Ona się już nie da te krótki.
Może to nie klony, może to on. I teraz robi nam sieczkę z mózgu. Nie wiem, ja za każdym razem teraz jak myślę o Lukim, to mi się jedno przypomina. Jak moja mama mu kazała iść na wojnę po tym, jak powiedziałam mojej mamie, że on jest Ukraińcem. Tylko jedno mi się przypomina. Tylko jedno. W ogóle moja mama mi wysłała jakiś filmik, który chciała, żebym wam pokazała. Tylko ja nie wiem, czy wy chcecie to, to widzieć. I ona powiedziała, że pokaż widzom, pokaż widzom ode mnie. Napisała mi to, puść widzom tam, gdzie występowałam ode mnie. I potem napisała, fajne? Nie oglądałam tego. Jezu, to trwa trzy minuty. Naprawdę chcecie to oglądać? Tylko ja się potem nie podpiszę, bo ja nie wiem, co to jest. To coś takiego. Filmik przesłany przez panią... Przez mamę.
Gotuję tu zupkę pomidorową na kaczuszce. O, o, tu się fajnie gotuje.
Aha.
Zupka. Zupa pomidorowa będzie?
Aha.
No, no, bo taka zupa to jest smaczna, pomidorowa, no.
Aha. Aha.
Gotuję teraz sobie właśnie wstawiłem. Warzywa są obrane i, i będzie zupa pomidorowa, no.
No to smaczne. Mhm. No i chyba.
Teraz sobie kawkę popijam właśnie.
O!
Kawkę popijam właśnie z rana. Z rana, fajna kawa. O, piję sobie fajną kaweczkę.
Oczywiście.
Z mlekiem, fajna.
Smacznego.
Dobra, no.
I przepraszam, że filmik będzie zawierał, y, co on pije?
I tak właśnie
Nie, to nie okej.
sobie serwuję na obiad zupę pomidorową.
Aha.
Makaron już mam i... i już, no. A taka zupa będzie fajna, dobra, z kaczki.
Ja zaraz
No, zupa pomidorowa, no. A ja sobie popiję właśnie kawę. No, fajna, ciepła taka, lod. Czasem się można też kawę napić mrożonej, no. Ja sobie piję dla odmiany.
No, można!
Raz ciepła, raz mrożona. I tak to jest, i tak sobie takie ciężkie upały
I tak się żyje! Starsi ludzie, zawsze jak jest taka niezręczna cisza, coś, jak jest to mówią tak, no i tak się żyje, no i tak jest. Nie, bo mam teraz ważny filmik.
Co?
Oglądamy teraz ważny filmik o konopie.
Na chwilkę.
Ale to jest ważny konopie filmik.
Proszę, na chwilę.
Jezu. No, ja zrobię tortillę z mięsa kurczaka, pokroiłam kurczaka, przyprawiłam go, no, warzywka pokroiłam, potem pitę dałam do piekarnika, się ładnie podgrzała, sos zrobiłam, jogurcik, czosnek w takim, prawda, no, tylko majonez, sól, pieprz, no, i sos czosnkowy, potem jak już pita się podgrzeje, no to wyciągamy, smarujemy sosikiem, dajemy warzywa na to, mięsko, zawijamy, no. No, i fajnie, i fajnie, i fajna tortilla, no.
pić kawkę mrożoną, no.
No. Napiszę się klucz.
Hmm. Zawsze coś dla odmiany fajnego, coś fajnego się coś ugotuje. Wczoraj sobie zrobiłem spaghetti, a dzisiaj zupa pomidorowa, no.
No.
O, sobie kawkę popijam, no. A za jakiś czas to może się jakąś fajną rybę usmaży.
No i super. Dobra. Dobra, co, wyłączam ten filmik, bo to jeszcze minutę trwa i on tylko no gada. Chcecie to do końca obejrzeć. Do końca, Boże.
No. I, i zawsze coś się zje po trochu, no. Lubię coś ugotować właśnie coś takiego do jedzenia, takiego pysznego, coś ugotować, bo zawsze to jest taka pychota i smaczne jest. No, bo zupa pomidorowa jest smaczna, no. A jeszcze na takiej kaczuszce to będzie fajne, no.
No.
Także teraz właśnie gotuję sobie teraz dziś zupę pomidorową, sobie pijam kawę fajną, smaczną.
Okej, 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 okej.
No.
No.
Troszkę tak wszystkiego będę robił coś dla odmiany. Tak sobie lubię gotować, coś robić.
Okej, okej.
Nawet rybę, ryba. Tam jakieś po prostu jakieś frytki schabowym zrobić. To jest pychota.
O, koniec. Co on ugotował? Zupkę pomidorową ugotował na, kacz na kaczuszce i kawę zrobił. I kawę zrobił też. No Artur, Artur napisala muzyką w tle. Jakimś szpakiem. Rozumiesz? Jak ja, jak ja bym tak robiła, jakby on miał streama. O, daj spokój. Cześć Polciu, cześć.
Holy shit!
Skończyłeś już?
I'm going to be late actually. Where are the keys?
Ej, Ar Artur, masz do fryzjera dziewiętnasta trzydzieści i ty wychodzisz o dziewiętnastej dwadzieścia pięć.
Keys! Ash?
Hej Polciu.
Hej, co tam?
Mam kilka pytań na temat hobby horsingu.
Nie, to nie jest hobby horsing.
Yy, powiedz mi, yy, czy masz jakieś, jakiegoś swojego ulubionego konia yy, w tym hobby horsingu na patyku?
No. No jasne, już tylko jeżdżę na koniach na patyku i tak dalej. Biegam po lesie właśnie z patykiem między nogami.
Tak, warto podkreślić, że chodzi do szkoły w chmurze.
<laughs>
I za to chcę ci pogratulować też. Yy, I czy zrobimy kiedyś streama hobby horsing, yy, hobby horsing I R L?
Tak, tak, myszeczka. Tak. Wydaje mi się, że jestem w stanie to z tobą zrobić. I pojedziemy w teren i normalnie będziemy sobie biegać i tak dalej. Ale musisz tak, wiesz, chodem konia biec. To jest serio taka dedykacja, że ty nie możesz tak, wiesz, przebierać nogami. Rozumiesz?
Poczekaj, Polciu, bo dostałam pewien materiał yy, od nietypowy.
<laughs> Okej. To ogarnięte.
Ej, skąd ty to masz nietypowy? Co to w ogóle jest?
Kiedy miałem problem? Nie, ale mi się wydaje, że to jest błędne sformułowanie, to jest wina pytania, a nie moja.
Ja pierdolę, co jest?
<laughs> Jest jaki nerdzik, zawsze nie jego wina. Zawsze nie jego wina.
To jest wina sformułowania.
Ta, zawsze. To jest właśnie, to jest, to, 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 to jest właśnie ten punkt. Nigdy nie jest jego wina. Czy w związku, czy na sprawdzianie, nigdy nie jest jego wina.
Będę Borysia kosiarować. Przysięgam. Dobrze. Zapiszę sobie.
Kiedy miałem problem? Nie, ale mi się wydaje, że to jest błędne sformułowanie, to jest wina pytania, a nie moja.
Klasik?
Nie, ale pytanie, no, pytanie jest, ułóż objaśnienia terminu...
To jest wina sformułowania.
Nie, tak. Co to jest transpiracja? Jest to proces, no proste. Transpiracja. Jest to, jest to jeden z procesów, znaczy jeden z głównych procesów, w którym bierze udział woda. No jest tak, czy tak nie jest? Ale czy muszę na... Ale czy to nie polega na laniu wody, tylko na wyjaśnieniu.
Ej, on się czerwony zrobił.
Polega. Polega.
<laughs> On się czerwony cały zrobił. Kurwa już. To jest angry emote.
Polega. Ale to nie jest dyskusja, bo pan nie używa dobrych argumentów.
Jezu. Ej, przysięgam, jak ja słucham tą kłótnię z tą nauczycielką, to tak samo wyglądają nasze kłótnie w związku. Tak samo. Nie używasz dobrych argumentów, to nie jest moja wina, tylko kogoś innego, czegoś innego. No przysięgam, no przysięgam.
Pierdolone sformułowanie.
Tak.
<chuckles>
Do you have hair in your special
<laughs>
place?
Um, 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 <chuckles> um.
No bo mnie skipnąłeś, mi przykro było.
Eee... <laughs>
<laughs> No W Riz.
O, właśnie, Polciu, na, na początku to pokazywałam, ale posłuchaj, dostałam informację, że ona wygląda jak ja.
No nie wiem, to ty jakbyś poszła w bardzo złą stronę życia i jeszcze była brzydka troszkę.
<gasps>
Na szczęście jesteś ładna i jesteś w dobrym miejscu swojego życia. Tak. Znaczy ona nie jest brzydka, może nie jest brzydka, jest taka
No jeszcze Marko mówi, że ciało ma takie same. Patusiarska. Rozumiem.
patusiarska.
A Avmusia jakby nie poznała Rybsona, Jezus, może to być prawdą w sumie. Prawdopodobnie byłabym teraz w ośrodku.
No nie jest brzydka, nie jest brzydka, jest po prostu patusiarska, ja nie gustuję w patusiarach.
A ja gustuję.
Generalnie nie gustuję.
Jeżeli jest tu jakaś patusiara, proszę do mnie napisać na priv. Yy...
Boże, dla ciebie mogę zostać patusiarą myszeczka.
Jezus Maria, chce się ze mną czy co?
Że <chuckles>
<laughs>
<laughs> Dla ciebie pójdę do ośrodka.
Tekst podryw z Bravo Girl dwa tysiące sześć. Jezus Maria.
Widziałam, umarłam z cringe'u.
Serio? Szukam prezentu dla braciaka?
Tak.
O Boże, to chyba Mamon pisał. <laughs>
<laughs> Też o tym pomyślałam.
Nie mam żadnego pojęcia, co mógł być poważnie, Jezu, ale chuj.
Beka, beka.
Wiesz, że gdzie jest automat z kolą, jak się schłodzę, to ci to jakaś nagrodzę, ale gówno. Nie wiesz, czy tu przyjmują zwroty, wcisnęli mi lipny towar, teraz ty musisz mi pomóc im nawciskać. Jezu, ale gówno! Tak się kiedyś podrywało kobiety?
Co nie? Na pewno nie.
A teraz się podrywa tak, ale masz giat, skibidi ris, sigma. No dobra, to kiedyś chyba lepiej. Wyjdę pewnie na idiotkę, ale pomyślałam, że do ciebie zagadam. Siemka, mam na imię... A ty? Smakowity z ciebie kąsek mogę spróbować. Dobra, to zapiszcie, bo to jest spoko.
Proszę nie.
Nikt tak nie gada, boomerze? Właściwie, że gadają, bo ja miałam doświadczenie z dziećmi w postaci takiej, że byłam w Energylandii z Arturem i tam było bardzo dużo dzieci i oni tak gadali. I oni na przykład, oni, oni realnie tak mówili.
Idę wrzucić. Nie, ej, angielski slang, wysyłałam ci to kiedyś, że jak oni ze sobą piszą, to e, zazwyczaj są to ludzie o karnacji ciemnej, e, to mają taki p***ny slang w wiadomościach, że ja nie rozumiem czasami, co oni tam piszą, k***a.
Nara.
To jest pojebane. Ja zaraz znajdę jakiś przykład.
A jakiś przykład?
No bo zaraz znajdę. Jezus Maria.
Hmm.
Jakiś przykład? Jakiś przykład?
No bo ja nie wiem, o co ci chodzi, no. Czy podoba mi się to?
Nie, nie.
Znaczy, no, no może nie tak dosłownie, jak powiedziałam, że Skibidi Sigma, ale na przykład mówili, mówili Sigma na pewno. Na pewno słyszałam Sigma, na pewno słyszałam Rel. Czekaj, Artur wrócił, poczekaj.
A dobra, teraz reveal. Hair reveal.
Ej, w ogóle nie ma różnicy.
Tylko... No tylko boki ściąłem i line'a zrobiłem.
A weź bokiem.
Line, line.
W ogóle nie ma różnicy.
No jak?
I ten line jakiś krzywy.
Jest różnica w chuj. Tu jest wycieniowane.
Że mi się wydaje.
A no, tutaj masz takie wycieniowane.
I jest line. Patrz to, line, line, ja mówię line.
Line? Nice line. Chociaż? Ej, jakoś w kamerze wygląda jakoś nierówno ten line.
No właśnie w, ka w kamerze tak wygląda, ale jak patrzyłem w lustrze, to dobrze wyglądało.
Pokaż.
Zgaś na chwilę kamerkę, chcę take advance.
Nie zgaszę kamerki, bo mnie zmacasz.
Nie zmacam.
<laughs>
Przysięgasz?
Nie.
Wiesz, że jak będziesz miał ręce tu, to ja od razu ją włączę.
No. Nic nie zrobiłem. Weź w rękę z myszki.
Boże, jestem uczestnikiem tego, wiernym.
Weź rękę z myszki, weź rękę z myszki.
A wiesz, że Polcie się czuje jak trzecie koło wozu, bo jest na Discordzie.
Weź rękę z myszki teraz.
Nie! A! <laughs> No zostaw! Ty chamie! Ty chamie! O! Przepraszam cię, Polciu, że musisz być tego uczestniczką.
No.
Ale patrz, dotknij tyłu.
No, pokaż.
Do tyłu. Tu.
Tyłu mam dotknąć?
Nie tu.
Jezus Maria!
Tu.
Ej, ty się wypinasz do mnie, dotknij tyłu. No, tutaj masz wygolone ładnie.
Wycieniowany.
Łysy.
Pan nic nie gada, trzeba, trzeba go zapamiętać. I do niego będę się umawiał, nic nie gadał do mnie.
Ej, też lubię, jak nikt do mnie nic nie gada. Na paznokciach na przykład lubię, jak nic do mnie nikt nie gada. To jest mega.
Wiem.
Ja tu jestem nago? Tak, to jest jakiś clickbait.
No czekaj, czekaj, już? Jeszcze. Umiesz z zegarka korzystać? Oliwka jest na golasa, czekaj.
Pa, kocham cię. Dzięki.
To nie było kocham cię do mnie jak coś. <laughs> To było chyba kocham cię do taty. Dobra, idę, idziemy. Yy, dzięki wam, że byliście.